Siemaneczko. Ten odcineczek miał być dosyć fajnie zrobiony, miał być z kamerką, wszystko, żeby ładnie grało, ale niestety tak doszło do tego, że nagranie się nie nagrało. A dzisiaj chciałem wam wrzucić ten odcineczek i zaprosić was na live'a o godzinie 18. Myślę, że od poniedziałku do piątku live'y będą się odbywać o godzinie 18. Może coś tam kiedyś o godzinkę wcześniej będziemy zaczynać, jeżeli będę miał tego czasu więcej. Mam nadzieję, że wbijecie na live'a. No i też wiem, że nie prosiłem o łapki, ale proszę was o subika, jeżeli wam się może nie content spodoba, bo jednak content to może być taki sam na wielu kanałach, ale jeśli moja osobowość wam się spodoba, zostawcie subika tutaj na tym kanale. I jeśli możecie, byłoby mi naprawdę miło, bo naprawdę jest ciężko na początku się wybić na YouTubie, żeby jakoś tam algorytmy YouTube'a promowały. Macie jakiegoś dobrego znajomego, polećcie tam mu mój kanał. Zawsze możecie do mnie wpaść, pogramy sobie w coś. Aktualnie no takie gierki na moich live'ach znajdą się takie jak CSGO na pewno, LOL, Rocket League, nawet we FIFA możemy pograć, we Fortnite'a. Ostatnio zakupiłem Dead by Daylight, chyba to tak się czyta. Więc też mi się miło gra na live'ach w to, szczególnie że też jestem trochę taka boj dupa i jest trochę taki fajny klimacik.
I'm blue, I'm a dee, I'm a die, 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 I'm a dee, I'm a die.